Siemano, z tej strony PokeVCR, witam Was w kolejnym odcinku z kart Pokemon, a dzisiaj o tym, jak sprawdzić wartość swojej karty, bo dość często pytacie mnie: VCR, skąd bierzesz ceny tych kart Pokemon? Także o tym w dzisiejszym odcinku. Jeśli odcinek był dla Was przydatny, no to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał i jeśli chcecie jakieś kolejne poradniki z kart Pokemon, no to piszcie na dole w komentarzach, a ja Was w tym momencie zapraszam do odcinka. A więc widzowie, istnieje taka strona jak Card Market, gdzie możemy kupować oraz sprzedawać nasze karty, ale to nie o tym dzisiaj. No i właśnie Card Market jest taką najlepszą stroną do sprawdzania cen kart, ponieważ są tutaj ceny rynkowe. Także dobra, widzowie, od czego by tutaj zacząć? No to tak, nie musicie tworzyć konta na Card Market, jeśli chcecie, no to możecie sobie zrobić. I spójrzcie, na przykład mamy kartę Ione. Tutaj sobie biorę stopki, nie? I mamy kartę Ione i już w tym momencie widzimy price trend i na tym możemy się opierać, że tak, że możemy to sprzedać za prawie euro, tak? Że możemy sobie sprzedać za prawie euro, tylko obstawiam, że tutaj jest reverse lub holo, tak, ale spójrzcie tutaj, mamy właśnie języki. My nie szukamy w niemieckim, my nie szukamy, to znaczy szukamy do języka, w którym mamy właśnie nasze karty Pokemon, tak? Czyli jeśli mamy niemieckie karty, no to patrzymy na niemieckie. Jeśli mamy angielskie, no przeważnie wszyscy mają angielskie, tak? Dobra, i mamy na przykład angielskie. Ja sobie w tym momencie szukam sobie gościa. Tutaj jest ok, good, kondycja i mamy za 50. I mamy, widzowie, za 50 centów i właśnie teraz możemy sobie powiedzieć, dobra, mamy taką Ionę, ona jest warta 50 centów i to nawet nie jest, widzowie, holo ani reverse, a jeśli karta będzie w holo lub w reverse, no to oczywiście karta będzie od razu droższa. I też pamiętajcie, że nie ma co tak naprawdę sprawdzać wszystkich cen swoich kart. Jeśli widzicie, że na przykład ta dana karta jest to jakiś full art czy coś, to tak, warto jest sprawdzić sobie cenę, no bo czasami takie właśnie karty są mega drogie. Ja się posłużę moim Slowkingiem, którego jakiś czas temu trafiłem w Chilling Reign. I tylko jaki to był numerek? To był 179. Tak, to był 179. I na przykład zobaczcie sobie, mamy tutaj price trend 37, prawie 38 euro. I jest to taka cena wyjściowa. Ja z racji tego, że przy tym Slowkingu mam bardzo dobry centering, czyli że karta jest dobrze wycięta, nie jest też zniszczona, ja mogę spokojnie w tym momencie powiedzieć, że mój Slowking jest wart 50 euro, czyli ponad 200 zł. Tak po prostu mogę powiedzieć. Sprawdziłem sobie nawet tutaj wcześniej i rzeczywiście ludzie za tyle sprzedają, za ponad 200 zł, a czasami więcej, a nawet karta PSA, to znaczy zgradowany, ten Slowking, 150 euro. Także widzicie, widzowie, że tutaj po prostu możemy sobie wszystko sprawdzić, a jeśli mamy już zgradowaną kartę i chcemy na szybkiego sprawdzić, no to możemy skorzystać z eBaya. Po prostu wpisujemy sobie nazwę naszej karty i na przykład PSA 9, zależy, jaka tam jest ocena. No i wtedy sobie patrzymy właśnie tutaj na te wszystkie aukcje. No i tylko, że pamiętajcie, że jeśli chodzi o ceny z eBaya, no to one mogą się naprawdę sporo różnić. To też zależy od osoby, która sprzedaje taką kartę. Ale co zrobić w momencie, gdy mamy kartę Pikachu i nie wiemy, z jakiego setu ta karta jest? No bo przecież tych Pikachu jest mnóstwo, tak? Praktycznie, znaczy może nie praktycznie w każdym secie, w sumie nie wiem, ale no jest naprawdę mnóstwo tych Pikachu, tak? A więc widzowie, no to wpisujemy sobie Pikachu i co dalej? Zobaczcie sobie, przecież mamy tutaj tyle, mnóstwo tego. Jak to teraz znaleźć? Widzimy, mamy tą kartę w swoich rękach i nie wiemy, jaka tutaj, to znaczy wpisujemy tylko Pikachu i próbujemy to znaleźć po grafice, ale nie możemy znaleźć tego po grafice. Więc jak w tym momencie rozwiązać ten problem? Na przykład mamy takiego Pikacha i widzowie, jak teraz sprawdzić, jak go wyszukać? Jeśli wiemy, z jakiego to setu, możemy to spróbować zrobić po secie. Ale najłatwiejszym sposobem to, widzowie, przeważnie, to znaczy te nowsze karty w lewym dolnym rogu mają numerki. Tutaj akurat mamy coś innego niż po prostu zwykły numerek, tylko to jest oznaczenie chyba Train Gallery, coś takiego. Okej, dobra, i mamy, widzowie, TG05 i wracamy w tym momencie, i wracamy tutaj i wpisujemy Pikachu TG05. No i ciekawe, czy nam wyskoczy. Tak, jest to Pikachu z Lost Origina. I w tym momencie nasz Pikachu odnaleziony. Price trend 6 euro, ale jeśli mamy dobrą kondycję karty, to możemy ją oczywiście wycenić na więcej niż to 6 euro. To jest bardzo, ale to bardzo, widzowie, banalne. Tutaj jest właśnie taka cena podana, ona jest taka zbalansowana ze wszystkich kart i czasami mam po prostu wrażenie, że ona się, ta cena tyczy chyba tutaj i tych włoskich, i tych niemieckich, i tak dalej, i tak dalej. Ale okej, 6 euro. Tyle może być warta nasza karta, a nawet i więcej. Także widzowie, ja osobiście uważam, że Card Market jest najlepszy, jeśli chodzi o sprawdzanie cen. Dzisiaj nie ma openingu boosterków, dopiero musicie czekać, widzowie, na streamka, który najprawdopodobniej odbędzie się w sobotę. Będzie polowanie na Charizardy, będziemy otwierać booster boxa z Obsidian Flames i chyba nie tylko. Także to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. To jest chyba nawet krótki odcinek, tak? Takie mam przynajmniej odczucie, takie mam wrażenie. Ale mam nadzieję, że Wam wszystko wytłumaczyłem, widzowie, tak jak to miałbym wytłumaczyć. Także <laughs> to tyle.